Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Pani M Kuchnia Smakowita. Dzisiaj podzielę się z Wami przepisem na pyszny i bardzo atrakcyjnie wyglądający sernik pomarańczowy na kruchym spodzie. Zapraszam na filmik. Sernik piec będę na spodzie z kruchego ciasta. Do jego zrobienia potrzebować będę 30 deko mąki pszennej, 10 deko cukru pudru, 175 g masła, jedno żółtko oraz szczyptę soli. Natomiast do zrobienia masy serowej zużyję 15 deko cukru pudru, 75 deko twarogu, tutaj mam twaróg tłusty, 100 g masła, a także 4 jajka plus białko, które zostało nam z zrobienia kruchego ciasta, 4 duże pomarańcze, 2 budynie waniliowe bez cukru oraz 100 ml śmietany. Do miski przesieję mąkę. Do mąki dodaję szczyptę soli, cukier puder. Odrobinę je ze sobą wymieszam. Następnie do mąki cukru dodaję żółtko oraz schłodzone, drobno pokrojone masło. Następnie ze wszystkich moich składników zagniotę gładkie ciasto. Ok, moje wyrobione ciasto zawinę teraz w folię spożywczą i włożę do lodówki na pół godziny. Twaróg należy zmielić. Ja jak zwykle zblenduję go tutaj w swoim mikserze. Taki zblendowany sernik ma bardzo fajną, kremową konsystencję. Ser oczywiście możecie zmielić za pomocą maszynki do mielenia mięsa. Zmielcie go może wtedy 3 razy.
Ok, następnie oddzielam żółtka od białek. Białka przekładam do miski, gdzie będę je ubijała. Do miski wrzucam również jedno białko, które zostało mi zrobienie ciasta. Następnie białka ubijam na sztywną pianę. Do białek możecie dodać również szczyptę soli. Ok, białka ubite. Jedną pomarańcz umyłam i wyparzyłam porządnie w wodzie. Teraz zetrę z niej skórkę. Z tej pomarańczy potrzebować będę również sok. Ważne jest, aby pamiętać, żeby najpierw ją zetrzeć, a dopiero wycisnąć z niej sok. Inaczej się nie da. Jeżeli zrobicie to na odwrót, będzie ciężko. Ok, następnie z pomarańczy wycisnę sok. Ok, i tak mam przygotowany sok z całej pomarańczy oraz otartą z niej skórkę. Resztę pomarańczy obiorę i pokroję w plasterki. Do miksera dodaję miękkie masło i utrę je z cukrem pudrem na puszystą masę. Ok, masło pięknie utarło mi się z cukrem. Teraz ciągle mieszając będę dodawać po jednym żółtku. Teraz do maślanej masy dodam skórkę otartą z pomarańczy i powoli, ciągle miksując, dodam sok z pomarańczy. Ok, teraz małymi porcjami dodawać będę twaróg. Następnie wlewam śmietanę oraz budynie. I całość wymieszam na małych obrotach.
Całość wymieszam jeszcze delikatnie ręcznie, upewniając się, że cała masa jest dobrze wymieszana od spodu. Na sam koniec dodam pianę z białek i delikatnie ją wymieszam. I moja masa serowa jest gotowa. Ok, teraz przygotuję sobie moją tortownicę. Tutaj mam tortownicę o rozmiarze 26 cm. Tortownicę wysmarujcie tłuszczem lub spryskajcie go nim, tak jak ja to robię. W międzyczasie nagrzewam piekarnik do temperatury 170 stopni Celsjusza. Góra i dół. Z lodówki wyjmuję moje ciasto i wyłożę nim teraz tortownicę. Ja ciasto na tortownicy pokruszę, a następnie rozprowadzę je ręką dość wysoko. Utworzę taki 4 cm rand naokoło tortownicy. Ciasto jest bardzo plastyczne i łatwo daje się rozprowadzić po tortownicy. Jeżeli wolicie, ciasto możecie po prostu rozwałkować i wyłożyć je w ten sposób na formie. Dno ciasta możecie docisnąć również szklanką, delikatnie wyrównując. Ok, i na tak przygotowany spód wyłożę teraz masę serową. Następnie masę serową ładnie wyrównam. Następnie wykładam na nią plasterki pomarańczy. Jeżeli chcecie dodać odrobinę kolorytu i innego rozmiaru, możecie dodać również kilka mandarynek, tak jak właśnie ja to zrobię. I tak przygotowany sernik wstawiam teraz do nagrzanego piekarnika. Piec go będę od godziny 20 do godziny 30 w 170 stopni Celsjusza. Ok, mój serniczek po upieczeniu wygląda tak. Ja go jeszcze po upieczeniu przetrzymałam w otwartym piekarniku, tak 20 minut. Teraz wystawiam go na kratkę do kompletnego ostygnięcia.
Wow, sernik wygląda pięknie. Ok, i mój sernik, jak widzicie, jest gotowy. Jeszcze tylko odrobinkę posypię go cukrem pudrem. Możecie go również ozdobić owocami miechunki i będzie wyglądał rewelacyjnie. Nie wspominając już oczywiście o smaku. Mam nadzieję, że przepis na ten sernik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to jak zwykle proszę dajcie kciuka w górę. Nowych widzów zachęcam do subskrybowania na mój kanał. Mam nadzieję, że sernik Wam posmakuje. Na pewno ozdobi on każdy uroczysty stół i zasmakuje Waszym gościom i domownikom. Bardzo Was zachęcam do jego zrobienia. Jest naprawdę prosty. Ja Wam w tej i zapraszam na następny filmik. Na razie, pa! Mój sernik jest bardzo świeżutki. Najlepszy będzie na drugi dzień, ale nie mogłam się już doczekać i chciałam Wam pokazać, jak wygląda w środku. Teraz go spróbuję. Kochani, nie wiem, jak Wam to powiedzieć, bo ciężko słowami wyrazić, jak smaczny jest ten sernik. Wspaniały smak pomarańczy przeplatający się ze smakiem budyniu waniliowego. Po prostu rewelacja. Musicie go spróbować. Polecam Wam go ogromnie i dajcie znać, czy Wam smakował.